Jak rozróżnić doświadczenia, które przychodzą do nas, na te, które pochodzą od Pana Boga i na te, które są z innych źródeł nam proponowane? Otóż każde doświadczenie trudne jest efektem albo naszej słabości, albo słabości kogoś, albo splotu wydarzeń, które obróciły się przeciwko nam. I każde doświadczenie, które bardzo świadomie przyjmujemy i w którym chcemy odnaleźć myśl i działanie Pana Boga, to działanie staje się takim doświadczeniem Pana Boga wobec nas. Kiedy my świadomie przyjmujemy te doświadczenia, wtedy one stają się narzędziami oczyszczenia. Pan Bóg nigdy nie robi nic wbrew nam i dlatego te wszystkie doświadczenia, które się pojawiają, które czasami odbierają nam jakąkolwiek nadzieję, w zależności od tego, jak my je przyjmiemy, tak Pan Bóg będzie mógł działać w naszym życiu, obdarowując nas potrzebnymi łaskami. I dlatego my wiemy dokładnie, że kiedy decydujemy się na przyjęcie trudnego doświadczenia, wtedy Pan Bóg się nami opiekuje i działa w naszym życiu.